Cześć, dzień dobry. Tak sobie siedzę i myślę i przyszło mi do głowy, że kiedy w latach 90. byłam w szkole handlowej, to pani mówiła tam o sprzedaży, która będzie docierała do nas do domu, czyli będziemy kupowali, nie powiedziała jak, bynajmniej ja nie pamiętam, ale że produkty będą dowożone do nas do domu, do drzwi. I w tamtym czasie, no 30 lat temu, to sobie pomyślałam, no, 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 co ona gada, nie? Ale zobaczcie, jak to wygląda dziś. Dziś taka sprzedaż jest jak najbardziej aktywna, intensywna. Mamy kurierów, chociaż na Islandii tutaj z kurierami to różnie bywa. Nie zawsze są i wszędzie, tak jak jest to w Polsce. Ale chcesz to, kurier przywiezie. Chcesz tamto, kurier przywiezie. Firmy wysyłają, a gdzie zamawiamy? W internecie. No i właśnie dziś internet jest takim numerem jeden zakupów i przyznaj się sama, sam przed sobą, ile to razy kupowałaś przez internet. I teraz takie moje pytanie jest, napisz mi w komentarzu, czy lubisz kupować przez internet?